Cześć, z tej strony Maja, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmiku przedstawię Wam moje pomysły na zdjęcia, kilka pomysłów na zdjęcia na Instagrama lub na Facebooka, na jakieś Wasze media społecznościowe. I co, jeśli Wam się taki filmik spodoba, zostawcie kciuka w górę i będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujecie mój kanał. I co, zapraszam na mojego Instagrama i na mojego TikToka. Tutaj Wam się wyświetli nazwa. No i co? I tutaj będą Wam się wyświetlać zdjęcia, w sensie po każdej mojej <laughs> jak to powiedzieć, po każdym moim opowiedzeniu o tym zdjęciu, jak go zrobić i tak dalej, będzie Wam się wyświetlać, jak mi wyszło to zdjęcie. Więc zaczynamy. Pierwsze zdjęcie jest to zdjęcie w lustrze, odbicie w lustrze. I trzeba to zdjęcie zrobić tak, że na przykład, nie wiem, kładziecie się na łóżku i macie lustro i kładziecie na przykład coś na lustrze, albo patrzycie w to lustro i z góry, i najlepiej jak będziecie mieć jakąś osobę do pomocy, która będzie Wam robić te zdjęcia, albo statyw. <laughs> I co? I z góry robicie sobie zdjęcia i ustawiacie sobie tak, żeby było widać kawałek Was w rzeczywistym świecie i Wasze lustro. Ma być Waszą twarz nie widać od strony kamery, czy tylko ma się odbijać Wasza twarz w lustrze. I tutaj macie teraz, jak mi to wyszło. Kolejnym zdjęciem, na pewno kolejnym pomysłem na zdjęcie jest zdjęcie. Na pewno widzieliście dużo takich na Instagramie jest, że w tłach takich do zdjęć robią taką, przedzierają i robią dziurę. Na przykład twarz tam, oko podkładają, albo usta i tak dalej. Ja nie mam takiego tła, więc znalazłam dla Was taki trik jakby, jak sobie to zastąpić. I można to sobie zastąpić tak, że na przykład, nie wiem, bierzecie różową kartkę, techniczną albo nietechniczną, robicie w niej dziurę i podkładacie tam oko, wiecie, <laughs> macie tutaj załóżmy dziurę, podkładacie oko i od strony tej, żeby było widać właśnie te, że rozdarta jest, i podkładacie oko i cykacie zdjęcie lub, nie wiem, usta podkładacie. Nie wiem, tutaj macie moje, jak chcecie, tutaj macie moje wyniki tego zdjęcia. Kolejnym pomysłem na zdjęcie również jest zdjęcie w lustrze. Może być to lustro duże, może być małe. Ja akurat miałam małe, więc że po prostu bierzecie sobie telefon i no tak normalnie po prostu kładziecie lustro na jakimś, na nie wiem, na łóżku, na jakimś ładnym kocu albo coś, żeby było ładne tło, Kładziecie lustro i po prostu zasłaniacie sobie telefonem twarz i cykacie zdjęcie. Kolejnym pomysłem na zdjęcie, jak na przykład, nie wiem, chcecie zrobić jakieś zdjęcie jakiegoś produktu, to musicie wziąć dwie kartki albo trzy, jak chcecie, i zrobić sobie taki jakby mini taką białe tło jakby. Białą kartkę sobie bierzecie i ustawiacie. Ja wam tutaj wam się wyświetli teraz filmik. Bierzecie, stawiacie produkt i cykacie mu zdjęcie. Wyniki. Kolejnym pomysłem na zdjęcie jest to pomysł, że do którego będzie Wam potrzebna bibuła i no i wy. <laughs> I właśnie, że kładziecie bibułę, rozwijacie, ucinacie taki grubszy kawałek bibuły, taki no gdzieś taki, żeby odtąd, no nie wiem, dotąd, żeby Wam zasłaniał oczy albo usta, nie wiem jak chcecie. No i kładziecie się, telefon robicie, w sensie kładziecie się do góry nogami, albo jak ja polecam właśnie bardziej do góry nogami to zrobić albo telefon do góry nogami. Kładziecie się i zasłaniacie sobie bibułą oczy. No i tak trzymacie to, no i statyw Wam robi z góry zdjęcie i to bardzo fajnie wychodzi, więc... Kolejna propozycja na zdjęcie to jest zdjęcie, które mi nie za bardzo wyszło, ale się starałam, ponieważ potrzebujecie do tego takiego szkiełka. Ja akurat właśnie nie miałam żadnego takiego szkiełka, więc takie jakby szyby albo coś w tym stylu, szybki. Ja nie miałam takiej szybki akurat, więc wyjęłam sobie z ramki na zdjęcia szybkę. I właśnie najlepiej jakby to była duża, ale mi nie miałam dużej, więc wzięłam taką małą. Szkiełko, kładziecie kostki lodu i kładziecie się pod tym jakby. I właśnie musicie tak skierować właśnie aparat tak, żeby przez te kostki lodu było widać waszą twarz. Tutaj macie filmik, jak ja to zrobiłam i dalej macie mój rezultat. Kolejny pomysł na zdjęcie jest to pomysł, widziałam go na Instagramie. Jest to pomysł, że kładziecie telefon, jakby, ja akurat to zrobiłam ze schodami, mam schody w domu, najlepiej jakby to było na dworzu i było niebo z chmurami albo po prostu przejrzyste niebo. I kładziecie telefon do góry nogami I trochę go odsuwacie dalej. I jakby tak kurde, nie wiem, jak wam to pokazać. Stopy tak jedną wysuwacie bliżej, a drugą dalej. I że niby tak nadepnęliście przez przypadek na ten telefon. I to mega fajnie wychodzi, bo potem widać, że właśnie was i tak się patrzycie na to, że tacy zdziwieni, że niby telefon. Więc no, nie wiem, jak wam to tłumaczyć w ogóle. Więc tutaj będziecie mieć mój wynik. Musicie mieć dużo starych książek. I rozkładacie te stare książki na podłodze, układacie taki kwadrat jakby. Kładziecie się na tym najlepiej z rozpuszczonymi włosami, ale jak to chce. I właśnie kładziecie się na tym i zasłaniacie sobie książką oczy albo usta, że niby czytacie. <laughs> I to mega fajnie wychodzi, więc polecam wam. I kolejny pomysł na zdjęcie jest to pomysł na sofię. Na pewno macie w salonie jakąś sofę albo jakieś, nie wiem, może w pokoju nawet macie sofę. Po prostu kładziecie się na tej sofie i właśnie kładziecie się na tej sofie i tak niby trzymacie. I że niby tak oczytani jesteście w nią, że czytacie w nią i nagle ktoś wam robi z ukrycia zdjęcie. Nie wiem, czy wiecie o co, nie wiem, nie umiem tego wytłumaczyć, ale będziecie mieć tutaj właśnie teraz mój rezultat, jak ja to zrobiłam. Uważam, że mi to bardzo fajnie wyszło. I tak, kochani, to już by było na tyle. Dziękuję wam, że wytrwaliście do końca. I co? Zapraszam do mojego Instagrama, bo tam się pojawią te wszystkie zdjęcia na dniach. Do następnego filmiku. Buziaczki, pa pa!